Cześć. Cześć, witam Papa's Scooperia H D, odcinek sto siedemdziesiąt sześć. Dzisiaj mam dla was aż dziesięć odcinków z jednej Scooperii H D. Dobra, to losowanie. O, no to wygląda tak, jakbym koła w ogóle nie zakręcił. Strawberry Bulls. Dobrze, niech będzie. Dzisiaj zaprosimy... Jak daleko jesteśmy ze złotkami? dwadzieścia osiem, nie? A. Kogo mieliśmy zaprosić? Martiego, nie? Jak zapowiadałem w poprzednim odcinku. Jak dużo osób ma jedną gwiazdkę do złota? Dwie. Czyli tak, dzisiaj może się uda Ksandra. Potem walentynkowcy, walentynkowych za-, zaprosimy. Jego chciałem zaprosić na dzień dwusetny, więc jak nie przyjdzie walentynki, to na dzień dwusetny zostanie zaproszony. Mówiłem o tym kiedyś. Okej. To będzie wyrównane, może trzy osoby po dzisiejszym dniu zostaną. Może więcej. Jestem ciekaw, czy znowu wbijemy rank jednym dniem. No, Ksandra już jest. Już mamy dwie brązowe, dwa brązowe medale w dniu dzisiejszym. Marty przyjdzie i Ksandra już przyszła. Ciekawe, czy jakieś inne medale dzisiaj się uda wbić, bo przez te medale to my mamy ranki codziennie. Nawet ile mamy dzisiaj? tysiąc pięćset do zdobycia, nie? Któregoś razu zdobyliśmy dwa tysiące trzysta, bo tak nam punkty wleciały. Strawberry Burst też dodaje punktów, nie? Bo to jest sto pięćdziesiąt pięć procent aż. Mandy. No i ona już nas wita z tym, nie?
No to jeszcze osiem odcinków dzisiaj dla was będę miał. Z dziesiątki. Macie obowiązek pisać mi teraz komentarze, skoro wam tyle kręcę. Nie wiem, czy ktoś się podpisze pod tym obowiązkiem i będzie faktycznie pisał cokolwiek. Może nie pod całą dziesiątką, ale pod którymkolwiek. To już ostatnie zamówienia z jednociastkowe. Teraz najmniej to będą dwuciastkowe, nie? Walentynkowych może nawet nie będę w ogóle zapraszał. I od razu przejdziemy do progu kolejnego, czyli pierwsza srebrna gwiazdka. U wszystkich. Walentynkowcy może przyjdą sami, co? Niebieski. A, już poszło, dobra, za wcześnie. Bo chyba jeszcze nie będzie truskawki przy trzecim. Perfekcyjnie brąz. Eee. Indigo, no to nie, ona nie zamówi. Strawberry. Strawberry dwa razy pod rząd będzie teraz wychodziło. Eee. Little Eduardo.
No to Martiego brakuje. Nie będę tego wyrzucał, najwyżej będzie mniej punktów. A może właśnie przyszedł czy klient po truskawkę. No i rzeczywiście już jest Strawberry Burst. Burst. Widocznie już mnie tutaj gra jakby podsłuchała, że podsyła mi tych klientów. Nawet nie straciłem za czekanie, jest ok. No w Scooperii to nie jest normalne, że miałem przez chwilę dziurę. Miałem jedno wiszące zamówienie i to nie było closerowe. To nie jest jeszcze ostatnie. Martiego. Nie mogłem się doczekać. No tak to by wyglądało. Skoro wyszedłem zobaczyć, czy ktoś nie stoi. Okej. Okay. Little Eduardo. Bez perfekta.
Jojo. To nagrywanie tych odcinków dziesięciu będę musiał jakoś sobie na raty rozłożyć. Bo dziesięciu na raz raczej nie nakręcę. Jakby były, była to dziesiątka odcinków z różnych gierek, to jeszcze, ale jak jest jedna gierka. Jak ktoś pamięta, to kiedyś na kanale były takie, takie live'owanie, nie? Pięć live'ów po dwa dni. Potem trzy live'y po cztery dni. Jak były te papasy wielodniowe, było tak. Kto pamięta, to może napisać, e, że to są wspomnienia kanałowe, które on zna. Czyli ktoś z was, kto to rzeczywiście pamięta, że tak było. Ja pamiętam, to były pierwsze live'y. Pierwsze live'y, kiedy chciałem zrobić live'a z każdego papasa, nie? Udało się to zrobić. A teraz wszystkie papasy wykończyłem. Robię wszędzie dwójki. Drugie sezony jednodniówki. I sobie zapycham kanał tym wszystkim. A można nazwać to zapychaniem, a można to nazwać dobrym materiałem na kanał. Tęcza. Ciasteczka, banan, topik, mięta i śliwka. To byłby jojo. Znowu dużo punktów zdobyliśmy, więc się znowu nie zdziwię, jak wbiję tysiąc pięćset po jednym dniu. I tak widzę, piętnaście minut mi zajmuje robienie odcinków ze Scooperii H D. No oczywiście, że jest rank sto osiemnaście po jednym dniu. No nie, dziesięć minut zajął ten odcinek. tysiąc siedemset to...
Teraz już tylu tych medali nie będzie, więc te punkty też będą mniejsze. Christmasowa koszulka, okej, tak. Chciałem szybko zwrócić uwagę na to, co ma. Buty były te. Okularki te. Koszulka. Chyba wszystko. Zaliczone. Ja szybko zapo- zapamiętałem wszystkie szczegóły. W ten sposób, że mogłem wykluczyć. Tam, gdzie nie kojarzyłem do końca, jak, jak to wyglądało. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.